Od lutego 2012 roku zaczną obowiązywać zmiany w ustawie o ubezpieczeniach obowiązkowych, Ubezpieczeniowym Funduszu Gwarancyjnym i Polskim Biurze Ubezpieczycieli Komunikacyjnych, które ograniczą tzw. podwójne ubezpieczenie OC.
Ostatnio uchwalona nowelizacja ustawy o ubezpieczeniach obowiązkowych reguluje kwestię dotychczas kontrowersyjną, to jest kwestię podwójnego ubezpieczenia OC. Otóż w dotychczasowym stanie prawnym posiadacz pojazdu mechanicznego, który nie wypowiedział umowy ubezpieczenia OC najpóźniej ostatniego dnia obowiązywania tej umowy, doprowadzał do sytuacji, gdy ta umowa przedłużała się automatycznie na okres kolejnych 12 miesięcy. To powodowało sytuację czy zagrożenie dla posiadaczy podwójnego ubezpieczenia, to znaczy w sytuacji, kiedy posiadacz pojazdu mechanicznego nie wypowiedział skutecznie umowy dotychczasowej przed upływem tych 12 miesięcy, a jednocześnie zdecydował się zawrzeć umowę ubezpieczenia z innym ubezpieczycielem w innym zakładzie ubezpieczeń. W tym momencie dochodziło do sytuacji tak zwanego podwójnego ubezpieczenia.
Na chwilę obecną zawarte w ustawie o ubezpieczeniach obowiązkowych przepisy stanowią, że jeżeli posiadacz pojazdu mechanicznego nie wypowie na piśmie umowy ubezpieczenia OC co najmniej jeden dzień przed upływem 12-miesięcznego okresu jej obowiązywania, umowa ta, co do zasady, zostanie zawarta na kolejnych 12 miesięcy. Kwestie związane z automatycznym przedłużeniem umów ubezpieczenia OC od wielu lat wzbudzają kontrowersje i są przedmiotem licznych skarg adresowanych do Rzecznika Ubezpieczonych. Nowe przepisy mają zmienić ten stan rzeczy.
Ustawodawca, chcąc jakby wyjść naprzeciw oczekiwaniom tutaj ubezpieczonych, którzy składali w tym zakresie liczne również skargi do Rzecznika Ubezpieczonych, wprowadza teraz nowe uregulowania tej kwestii, mianowicie po pierwsze nakłada na zakłady ubezpieczeń obowiązki informacyjne, mianowicie zakład ubezpieczeń na 14 dni przed upływem terminu, na który umowa ubezpieczenia została zawarta, ma obowiązek przesłać posiadaczowi pojazdu mechanicznego informację, że za te kilka dni umowa ulegnie przedłużeniu. Jednocześnie ma obowiązek pouczyć go o tym, iż posiadacz ma prawo wypowiedzieć tą umowę, ma obowiązek pouczyć go o sposobie tego wypowiedzenia i jednocześnie musi pouczyć go również o skutkach dokonania wypowiedzenia bądź też braku dokonania wypowiedzenia. Bo rzeczywiście w braku dokonania wypowiedzenia nadal obowiązuje ten przepis, że umowa ulega przedłużeniu na okres kolejnych 12 miesięcy. Dodatkowo, żeby tutaj zabezpieczyć interesy posiadaczy pojazdów mechanicznych, ustawodawca wprowadza nowy przepis, mianowicie przepis, który mówi, że w sytuacji, kiedy posiadacz pojazdu mechanicznego zawarł dwie umowy ubezpieczenia, przy czym jedna z nich, przy czym jedną z nich jest umowa, która polegała automatycznemu przedłużeniu wcześniej, taka umowa może zostać w każdej chwili przez posiadacza wypowiedziana, czyli tutaj zabezpiecza to sytuację właśnie tego podwójnego ubezpieczenia. Jeżeli posiadacz pojazdu mechanicznego nie wypowie wcześniej tej umowy i w którymś momencie zorientuje się, że posiada dwie tak naprawdę polisy OC, Ta umowa, która uległa automatycznemu przedłużeniu, może zostać przez niego wypowiedziana.